Klipsów nie dałem. Dobra. Powiem wam, że już jest nerwówka, bo pieprzone nie trzymają wymiaru ani kątów. No szkurka. Żeby rektyfikowane płytki to powinny być płytki najprostsze, jakie są do zakupienia. A tu jedna od drugiej dłuższa o milimetr minimum. Dobrze, że mi tu idą tylko 4, tak wiecie, po szerokości, bo... Ale i kątów nie mają. Kurczę, stawiam płytkę na płytce, wiecie, dół równo idealnie, widzę, że się zgrywa perfekt, a na górze ząb. Ja pierdzielę. Położyć się położy, bo się człowiek będzie wkurzał. I będzie kombinował, jak to wyprostować. Tu jeszcze na dole to pół biedy, bo tego nie widać, nie? Że tam fuga jedna szersza od drugiej, no ale już te wysokości oczu, te pierwsze, te trzy rzędy będą najbardziej widoczne, bo później na górze też już pod kątem nie widzicie, jeżeli rozjedziecie trochę fugę. O Boże. No nie może iść tak, żeby było elegancko prosto, żeby płytki były... A. Robię rząd, spadam stąd. Wkleję chyba jeszcze tylko jedno, bo mam klej, miałem go rozmieszać na rzadko, wystawić na dwór. Ma być jeden stopień na plusie, to bym go jutro zużył, ale wkleję jeszcze tą jedną płytkę tu i dopiero kończę i spadam. Już jestem za niedowolony. Powiem wam, że już zgłupiałem z tą wodą. Wszystkie te wylewki sprawdziłem. Wkręciłem sobie wylewki, baterie podtynkowe. Wkręciłem sobie tą wylewkę i ze wszystkich leci tak samo ciurkiem. Nie wiem, czy to dlatego leci tak samo ciurkiem i mi się wydaje, że to słabo leci, że tu jest po prostu duża dziura i to leci, wiecie, obwodem dużym, a nie, że jest ściśnięte jak w kranie przez sito, jak to się nazywa, te tutaj co? Ten napowietrzacz, czy jak to się tam zwie, nieważne. <clears throat> I to wam spręża trochę te powietrze i dlatego wam wali pod ciśnieniem, a tu mam otwartą rurę tak jakby, tak? I dlatego to leci w taki sposób. Mi się wydaje, że chyba tak, bo no mówię, wszystkie lecą tak samo. Także wykluczam kamienie w rurkach.
W tych bateriach. Te kamienie w rurkach to chyba będzie jednak ta zewnętrzna rurka, co tak gwiżdże i piszczy, jak puszczę wodę i z tym będę musiał powalczyć. Bo jeżeli z tych leci wszędzie tak samo, to wykluczam to, że to jest błędem jakiejś przypchanej rurki i tak dalej. Jeszcze później, <clears throat> jak będę miał chwilę czasu, porobię, odkręcę całe te głowice, wyjmę, zobaczę, czy tam piachu po prostu w te głowice też nie naleciało, bo jak dzieci sobie kamyki wrzucały w rurki, to może i piasek był sypany i ten piasek też tu może stać w głowicy gdzieś przypchany. To sobie jeszcze tylko głowicę rozkręcę, a tak to widzę, że leci tak samo z każdej. Więc o tyle jestem spokojniejszy, że to nie tylko jest problem z tą baterią. Znaczy problem, wydawało mi się, że jest problem, ale tego problemu nie ma. Bo mówię, leci dużym, grubym ciurem, także mi się wydawało, że to leci pomału, ale wydaje mi się, że dobrze zapierdziela. A druga sprawa, żeby to sprawdzić, może ktoś z Was mi podpowie, albo sam znajdę w internecie, bo to nie problem. Na pewno można przeliczyć. A zresztą ja chyba w bateriach zobaczę, jaką ona ma przepustowość wody. I wtedy postawię wiaderko, otworzę na rozcież, na pełny opór. Jeżeli przeleci tyle wody, ile producent daje, że ona ma przepustowości, znaczy się, że wszystko bangla jak należy. O, to będzie najlepszy sposób. Dobra, biorę się za klejenie dalej płytek.
Ale bym sobie kurczę strzelił w kolano, jak to trzeba uważać, jak się robi takie rzeczy. Byłem pewny, już chciałem wycinać prostokąt w płytce, bo byłem pewny, że mam tu jedną wspólną maskownicę prostokątną. Ale mówię, kurde, coś mi tak tknęło, a wejdę, zobaczę, ile ta maskownica zakrywa, żeby wiedzieć, ile tu mam miejsca na tą maskownicę. No i dociąłbym płytkę. <laughs> Tu są tylko takie oczka. Tu jest takie malutkie, no i tu na wylewkę takie. Także ładnie bym wyciął, pięknie bym płytkę wkleił, ale bym kuł i pruł. I pewnie to samo będzie tu i to samo będzie tu. Chociaż tu nie wiem, czy nie mam jednej wspólnej takiej okrągłej. Ale to też wejdę, zobaczę, bo <laughs> nie chcę sobie w kolano strzelić. Także trzeba uważać, jak się robi. I tu za dużo marginesu nie ma, zobaczcie. Tu jest może pół centymetra na stronę, także nie za dużo marginesu, żeby to zrobić. Dobra, odmierzam, wycinam, ale bym se kurde w kolano strzelił. No i co, jak to odmierzyć? No kątownik najlepiej. Przykładacie sobie, robicie kreseczkę z drugiej strony, z tej, z tej. Odmierzacie to na płytkę, którą będziecie docinać. Wiadomo, wysokość to to samo. Na górę tutaj poziomica. Mierzycie sobie minus oczywiście te 1,5 mm. Chociaż od góry nie musicie odejmować, bo jak zrobicie na 0 i pójdziecie 1,5 mm do góry, no to wam się tu zrobi 1,5 mm przestrzeni. Jak zmierzycie na dole, to musicie ująć ten pół, no 2-3 mm nawet, bo te 1,5 to musi być luzu. Czyli jak macie półtorówki krzyżyki, to od pełnego wymiaru sztywnego odejmujecie sobie dwa razy grubość krzyżyka. Od tej odległości dwa razy grubość krzyżyka odejmujecie. I idzie. I żeby wyciąć takie otwory w miarę precyzyjnie, to ja zawsze robię otwór. No, tu mogę zrobić, bo mam rozetę większą do wylewki, więcej rozeta kryje. Rozeta do rączki kryje bardzo mało, więc zrobię też tą otwornicą otwór, bo mógłbym zrobić idealnie, praktycznie to mi idealnie wychodzi pod rozetę, ale wiadomo, że otwornica też wam trochę przy ruszaniu w okręg będzie rozbijała ten otwór. Ja nie chcę, żeby był rozbity, dlatego doprecyzuję go takim czymś, stożkiem. Zarąbista rzecz. Jeżeli nawet robicie sobie łazienkę sami, zakupić sobie taki stożek, bo to jest coś pięknego. Zaraz wam pokażę zresztą, jak on bierze. Zrobię najpierw ten pierwszy otwór, zrobię ten otwór. Pokażę wam, jak stożek bierze i jak fajnie rozbija otwory, jak je ładnie zaokrągla. No i dobrze też mieć paluszek. Jak nie macie stożka, już nie chcecie wydawać na stożek pieniędzy, chociaż chyba nie wiem, czy to nie jest jedno i to samo, to paluszkiem możecie później rozbić otwór do odpowiedniej wielkości. Jedziemy.
A, odrobinkę w dół i ten też odrobinkę w dół. I będzie gitara. No i co, na czym się wczoraj skończyło? Nie wiem, na której płytce ostatnie nagranie było, bo miałem odwiedziny kogoś, tak robiłem i gadaliśmy. Już nie było nagrywania, ale ściana zrobiona. Więc teraz zbijam klipsy. Gdzie mam wyczyścić fugę, to wyczyszczę, chociaż staram się robić tak, żeby przy jasnych płytkach nie brudzić rantów klejem, gdzie jak się robi na szarym kleju, bo wiadomo, że pójdzie biała, nie biała, tylko jasna jakaś fuga. Jakby tu, wiecie, wyprysków czarnego kleju było, gdzieś brudne ranty pobrudzone w kleju, to to będzie widać, to szare spod fugi będzie widać, dlatego czystość jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o ranty płytek przy takich jasnych płytkach i jasnych fugach. Także zbijam, rozkręcam, rozklinowywuję i planuję dalej robotę.